Już od czterdziestu dziewięciu lat hufiec Z H P Sandomierz organizuje obozy letnie tutaj właśnie w Przebrnie na Mierzei Wiślanej. W tym otoczeniu pięknej przyrody młodzi ludzie, obozowicze, zdobywają nowe umiejętności, nawiązują przyjaźnie na całe życie, ucząc się obozowego życia. Każdy z Was może zostać uczestnikiem obozu w Przebrnie i przeżyć tutaj niezapomnianą przygodę. Na obozie każdy dzień jest pełen wyzwań, nowych doświadczeń. Zaraz rano budzi nas głos gwizdka druha oboźnego zapraszający do porannej gimnastyki. Ważnym punktem jest także apel, podczas którego uczestnicy dowiadują się o tym, co się będzie działo danego dnia. Nasz obóz tętni życiem, jest pełen radości i wzajemnej bratniej pomocy. Obóz w Przebrnie to nie tylko czas beztroskiej zabawy, ale także praktycznej nauki. Nasi obozowicze uczą się wielu umiejętności, takich jak poruszać się na przykład po lesie, jak ułożyć stos ogniskowy, czy też jak udzielić pomocy medycznej w nagłych wypadkach. Dzięki tym wszystkim zajęciom, dzięki tym praktycznym umiejętnościom młodzi ludzie przygotowują się do tego, by w swoim późniejszym życiu samodzielnie stawiać czoła wyzwaniom, które będzie rzucał na nich los. Każdego roku na obozie w Przebrnie odbywają się neptunalia, a więc zaślubiny uczestników z naszym pięknym polskim morzem. Wyjątkowe są nasze wieczorne ogniska. Zbieramy się, by wspólnie przy blasku płomieni dzielić się swoimi przeżyciami, marzeniami. Te wspólne zabawy, pląsy, śpiewy zbliżają uczestników, dając im niezapomniane wspomnienia, które będą towarzyszyć im do końca życia. To tutaj, w Przebrnie, nasze harcerskie serca biją w jednym rytmie.
Raz przy pełnym takielunku biorę ster i trzymam kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku, w ustach sól, gorącej wody smak. Oko przechyły i przechyły, odchyły.
Oho, ho, za falą fala mnie, ale fala! Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny,
Ale wiatr, ósemka chyba dwie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mnie, Oho, ho, dziewczyny,
odchyły, ale fala! trzymajcie się za liny, ale wiatr, ósemka chyba dwie.
Zrób przez tak, okej, zaraz zrobię. Słyszę, jak kapitan cicho pnie. Gubię wiatr i zamiast niego dziobę, to on mnie od tyłu kumple w śmiech.
Oho, ho, przechyły i przechyły, odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala! Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba dwie.
Oho, ho, przechyły i przechyły,
Odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba nie.
Hej, ty tam za burtę wychylony, tu naprawdę się nie ma z czego śmiać. Cicho siedź i lepiej proś Neptuna, żeby coś nie spadło ci na kark. I
Oho, ho, przechyły i przechyły, odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba nie.
Jeszcze raz! Oho, ho!
Przechyły i przechyły, odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba nie.
Krople mgły w tęczowym kropel pyle, tańczy jak po deskach spływa dzień. Jutro znów wypłynę, bo odkryłem, może jak żeglarską starą pieśń. I
Oho, ho, przechyły i przechyły, odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba nie. Przechyły i przechyły, odchyły, oho, ho, za falą fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr, ósemka chyba nie.
Dziś drużyna nasza ustaliła,
Aha, Że nie będzie z chłopcami chodziła, aha, że będziemy wierne swojej cnocie, całusa nie damy hołocie. Druhno, druhno, daj się pocałować. Druhno, druhno, czemu buzię chowasz? Druhno, druhno, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
I jeszcze raz.
Druhno, druhno, daj się pocałować. Druhno, druhno, czemu buzię chowasz? Druhno, druhno, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las. Zgrabne nóżki bez pończoszek miały, aha, same oczka za nimi latały, aha,
Choć spódniczka także modnie
kusa, hołocie nie damy całusa. Druhno, druhno, daj się pocałować. Druhno, druhno, czemu buzię chowasz? Druhno, druhno, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
I jeszcze raz.
Druhno, druhno, daj się pocałować. Druhno, druhno, czemu buzię chowasz? Druhno, druhno, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las. Chociaż ciągle za nami chodzili, aha, chociaż modne dżinsy wciąż nosili, aha,
Chociaż mieli włosy na tytusa,
hołocie nie damy całusa. Druhno, druhno, daj się pocałować. Druhno, druhno, czemu buzię chowasz? Druhno, druhno, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Małgosia, Małgosia, daj się pocałować. Gosia, Gosia, czemu buzię chowasz? Gosia, Gosia, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Jeszcze raz! Emilka, Emilka, daj się pocałować.
Nie dam.
Emilka, Emilka, czemu buzię chowasz?
Bo tak.
Emilka, Emilka, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Kogo całujemy?
Martyna, Martyna.
Daj się pocałować. Kwiecień, kwiecień, czemu buzię chowasz? Kwiecień, kwiecień, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Kogo teraz?
Ewa, Ewa, daj się pocałować.
Nie dam.
Ewa, Ewa, czemu buzię chowasz?
Bo tak.
Ewa, Ewa, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Wika, Wika, daj się pocałować. Wika, Wika, czemu buzię chowasz? Wika, Wika, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las. Julka, Julka, daj się pocałować. Julka, Julka, czemu buzię chowasz? Julka, Julka, przecież nikt nie widzi nas, dookoła jest morze i las.
Szymon, Szymon, daj się pocałować!
Szymon, Szymon, czemu buzię chowasz?